Czy zamienilibyście Tarasa Romańczuka na któregoś z tych piłkarzy? Peter Pokorny.
Nie.
Nie.
Michał Kaput.
Nie.
Nie kojarzę, przykro mi.
Okay. Z Radomiaka akurat taki pomocnik. Radek Murawski.
Nie.
Nie.
Młody, zdolny Maxi Oyedele.
Nie. Nie.
Już bym bardziej się zastanawiał, ale jeszcze poczekajmy. Może znajdzie się ktoś lepszy.
Okay. Rafał Kurzawa.
Nie.
Nie.
No to może e, z Rakowa Gustav Berggren.
Nie.
Nie.
Taras Romańczuk najlepszym pomocnikiem w Ekstraklasie?
Defensywnym jak najbardziej.
Okej. No właśnie, a twoim zdaniem?
No gra co gra, ale ja będę serduszkiem za Jagą i za Romańczukiem.
No tak, no jednak to jest postać związana tutaj z Jagiellonią od wielu lat. No taka, taka legenda już można powiedzieć.
Jak najbardziej.
Pierwszy z, z piłkarzy to Maxi Oyedele.
Wymienił.
Wymieniłbyś na młodego Polaka?
Wymieniłbym.
Okej, czyli bardziej by się przydał Jagiellonii w tym momencie niż doświadczony Taras.
Znaczy no teraz jest doświadczony, no ale to jest świeżość, no wprowadziłbym ten Oyedele.
Świeżość. Przyszłościowo jednak Maxi. Czy zamieniłbyś Tarasa Romańczuka na któregoś z tych piłkarzy? Pierwszy to Peter Pokorny.
Nie.
Michał Kaput.
Nie.
Radosław Murawski.
Nie.
Maxi Oyedele.
Nie, jeszcze nie.
Okej. Rafał Kurzawa.
Nie.
Gustav Berggren.
Nie.
Też nie. Czyli co, Taras jednym z najlepszych pomocników w Ekstraklasie?
Myślę, że tak. I jeszcze to, jaką ma pozycję w Jagiellonii, jest kapitan, no i wiadomo, długo.
Okej. No tak. Legenda klubu.
Dokładnie.
Czy zamieniłbyś Tarasa Romańczuka na któregoś z tych piłkarzy? Peter Pokorny.
Nie.
Rafał Kurzawa.
Nie.
Michał Kaput.
Nie.
Maxi Oyedele.
Tak.
Tak? Za Maxiego byś wymienił Tarasa? Czy zamienilibyście Tarasa Romańczuka za któregoś z tych piłkarzy? Pierwszy Maxi Oyedele.
Nie, bym nie zamienił za nikogo.
Nie.
Za nikogo.
Legendą jest naszego klubu i...
No tak, no to yy, niezastąpiony, rozumiem, piłkarz dla drużyny z Białegostoku.
Tak, dokładnie.
Czy wy słyszycie ten doping?
I zabawa, zabawa!